Witajcie na kanale Fabryka Relacji. Ja nazywam się Agata Hejmowska, jestem psychologiem, terapeutą dziecięcym i trenerem T U S i w dzisiejszym odcinku chciałabym zająć się tematem uczniów z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. Jeżeli zatem interesuje Was ten temat, no to zostańcie ze mną i posłuchajcie. Jeżeli pracujecie w szkole czy w przedszkolu, no to macie do czynienia z różnymi uczniami. Oni mają różne trudności. Myślę, że każdy, kto kiedykolwiek pracował z dużą grupą dzieci, to wie, o czym mówię. W każdej grupie znajdą się różne osoby o różnych trudnościach, o różnym temperamencie, o różnych e, takich przyzwyczajeniach, nawykach. No to sprawia, że ta grupa jest dosyć różnorodna. No i kiedy dłużej pracujemy z dziećmi, to z- potrafimy też zaobserwować, które dziecko jakie ma trudności. No i jedną z takich specyficznych grup są dzieci, które są osobami z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. Jest takich dzieciaków całkiem sporo w systemie edukacji. Myślę, że jeżeli pracujecie w klasach integracyjnych, to na pewno z takimi dziećmi się spotkaliście. Zacznijmy może od określenia tego, czym są specjalne potrzeby edukacyjne, ponieważ do grupy takich uczniów należą właśnie uczniowie z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. A specjalne potrzeby edukacyjne mówią nam o tym, że uczeń potrzebuje specjalnych metod i form kształcenia, żeby nauczyć się tego wszystkiego, co uczniowie, którzy no, tych potrzeb specjalnych nie mają. No i uczeń z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim będzie potrzebował właśnie takiego sposobu nauczania, który pomoże mu lepiej zdobyć te umiejętności szkolne ze względu na obniżony poziom intelektualny. Jeżeli pracujecie w klasach integracyjnych, no to myślę, że spotkaliście się właśnie z uczniami, którzy orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego z powodu niepełnosprawności intelektualnej posiadają. I gdybyśmy mieli teraz porozmawiać o tym, moglibyśmy wymienić się swoimi spostrzeżeniami, no to pewnie byście zgodzili się ze mną, że w zdecydowanej większości są to uczniowie, którzy łatwo nawiązują kontakty społeczne, dogadują się z grupą do pewnego momentu życia. To jest moja obserwacja wieloletniej pracy właśnie w placówce oświatowej. Widziałam także z czasem, im bardziej dzieciaki dorastały, tym bardziej niestety ci uczniowie z niepełnosprawnością intelektualną zaczęli od tej grupy odstawać, bardziej szukali towarzystwa uczniów młodszych, z którymi łatwiej im było nawiązać nić porozumienia. No to też wynika właśnie z tego poziomu zrozumienia rzeczywistości i tego, jak na przykład zmieniają się relacje, jak zmieniają się role społeczne w okresie dojrzewania. Po prostu łatwiej jest im w pewnym momencie wchodzić w interakcję z dziećmi, które są młodsze. No bo niepełnosprawność intelektualna w stopniu lekkim oznacza, że funkcje poznawcze działają w sposób inny niż u osoby pełnosprawnej. Gdybyśmy skupili się na tych funkcjach poznawczych, no to warto tutaj właśnie wymienić kilka i opisać krótko, jak te funkcje poznawcze funkcjonują u ucznia właśnie z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. Funkcje pamięci są obniżone, też często pojawiają się luki pamięciowe. Jeżeli pojawiają się luki pamięciowe, to też mózg stara się je wypełnić, więc zdarzają się też sytuacje, w których uczeń na przykład konfabuluje i opowiada nam rzeczy, które się nie zdarzyły, ponieważ jego mózg bardzo potrzebował wypełnić pewną lukę pamięciową. Jeśli chodzi o spostrzeganie, to jest duża trudność z analizą i syntezą wzrokową. To spostrzeganie jest mniej dokładne niż u osób, które są pełnosprawne intelektualnie. Jest też niedokładne. Jeżeli zapytamy osobę, która właśnie ma niepełnosprawność intelektualną, to będzie jej ciężko czasami opisać dokładne cechy przedmiotu, który obserwuje. I myślę, że jeżeli jesteście nauczycielami i macie takich uczniów pod opieką, a na przykład uczycie języka polskiego, to myślę, że potwierdzicie, że na przykład opisy krajobrazu, powiedzmy, są dużo uboższe u takich uczniów. Oni będą opisywać to, co widzą, dużo prościej, dużo bardziej ogólnie, nie będą tak bardzo skupiać się na poszczególnych cechach danych przedmiotów czy danego zjawiska. Jeśli chodzi o myślenie, no to trudność pojawia się w, w momencie, kiedy u większości osób rozwija się myślenie abstrakcyjne. Tutaj w przypadku uczniów z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim to myślenie będzie bardziej konkretne. Też myślenie przyczynowo-skutkowe może być problemem, stąd też duża będzie potrzeba tej pracy na konkrecie, na nieodnoszeniu się do treści abstrakcyjnych. Często obniżone jest rozumienie treści, uwaga również, przeważa tutaj uwaga mimowolna, jest taka dużo większa łatwość do rozproszenia się, tak? Oczywiście wiadomo, to nie jest tak, że te wszystkie funkcje poznawcze, które teraz opisałam i opisałam, jak potencjalnie mogą one funkcjonować u dziecka z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim, u każdego z takich uczniów będą właśnie w taki sposób wyglądały. Nie, każdy człowiek jest inny i ta niepełnosprawność intelektualna, którą być może zdiagnozowano u naszego ucznia, może wynikać z różnych przyczyn i to może być niedotlenienie okołoporodowe, to mogą być jakieś mikrouszkodzenia ośrodkowego układu nerwowego, to mogą być wreszcie też zaniedbania środowiskowe. I z uwagi na to, że powody są różne, źródła są różne, też różnie, różne funkcje poznawcze mogą być zaburzone. I na przykład będziemy mieć do czynienia z uczniem, którego pamięć jest bardzo obniżona, jest na tyle obniżona, że wpływa na ten potencjał intelektualny, ale pozostałe funkcje nie są aż tak istotnie obniżone. Wiadomo, że to jest system naczyń połączonych, jeżeli mogę tak powiedzieć, i kiedy mamy bardzo obniżoną pamięć, to ona będzie wpływała także na pozostałe funkcje poznawcze, ale będziemy mogli zaobserwować pewne różnice w funkcjonowaniu naszych podopiecznych, którzy mają właśnie taką diagnozę, jak niepełnosprawność intelektualna w stopniu lekkim. Co jeszcze może być problemem, bo mówimy o funkcjonowaniu poznawczym, to się wiąże oczywiście z, właśnie z poziomem intelektualnym. Natomiast pamiętajmy, że to funkcjonowanie poznawcze wpływa również na funkcjonowanie społeczne, na postrzeganie samego siebie takiej osoby. No i tak jak powiedziałam wcześniej, ja z biegiem czasu ja obserwowałam to powolne takie odsuwanie się od grupy rówieśniczej, która nawet jeżeli starała się być wspierająca, starała się wchodzić w tę interakcję, zachęcać do kontaktu, no to w pewnym momencie następował ten dzień, w którym obie strony zauważały, że trochę nie mają wspólnych tematów do rozmowy, takich wspólnych obszarów uwagi. Obserwowaliśmy to jako dorośli, że ich drogi powoli się rozchodzą. Jak rozmawiamy z, z uczniami, którzy są osobami z niepełnosprawnością intelektualną, zwłaszcza lekką, bo oczywiście im większa jest ta trudność w potencjale intelektualnym, tym mniejszy jest też taki wgląd w siebie i taka samoświadomość. Natomiast dzieciaki często mówiły o tym, że czują się inne. One czuły się niedopasowane, to też znacząco wpływało na ich samoocenę, kiedy zaczynały zauważać, że są pewne rzeczy, których nie są w stanie zrobić, których nie są w stanie dorównać pełnosprawnym rówieśnikom. Kiedy na przykład były dzieciaki, które denerwowała obecność nauczyciela wspomagającego podczas zajęć, bo miał takie poczucie, że nie radzą sobie wystarczająco dobrze i to myślę, to też jest taka ważna informacja dla tych z Was, którzy pracują w tej roli właśnie nauczyciela współorganizującego kształcenie, że to nie jest łatwa rola, że trzeba tak zorganizować tą pracę, żeby żaden z uczestników tego procesu edukacyjnego w klasie, w której pracujemy, właśnie nie poczuł się w jakiś sposób gorszy. Jak to zrobić, żeby jednocześnie wesprzeć tego ucznia, który potrzebuje Waszej pomocy, a jednocześnie, żeby no, nie doszedł do takiego wniosku, że jest po prostu gorszy od swoich rówieśników. Więc tutaj też problemy społeczne i emocjonalne pojawiają się na tle tego obniżonego potencjału intelektualnego. Co zatem pomaga w pracy z uczniem z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim? Patrząc na sposób, w jaki właśnie funkcjonują różne sfery poznawcze, no to warto skupić się na konkretach, odnosić się do konkretów, unikać tej abstrakcji, uczyć działań praktycznych, pamiętać o roli obserwacji też w uczeniu się, proponować takie działania, w których nasz uczeń może nauczyć się konkretnej umiejętności. Wykorzystujmy zatem wszelkiego rodzaju pomoce dydaktyczne, jak wykresy, rysunki, różnego rodzaju zabawki, gry dydaktyczne. Pamiętajmy o roli relacji, bo tutaj właśnie to wchodzenie w relacje uczy też z jednej strony właśnie rozwijania umiejętności społecznych, ale też pomoże nam zapobiec takiemu spadkowi samooceny. To myślę, co jest ważne, to pomóżmy naszemu uczniowi znaleźć to, w czym naprawdę jest dobry. Takie jego mocne strony, te zasoby, które pomogą mu znaleźć to, czym być może on w przyszłości będzie mógł się zająć zawodowo również. Chciałabym też podkreślić jedną ważną rzecz, ponieważ czasami spotkałam się z takimi opiniami. Były to często opinie osób, które nie pracują w, w placówkach edukacyjnych, więc myślę, że to z tego wynikało. Z takim przekonaniem, że jeżeli ktoś ma diagnozę niepełnosprawności intelektualnej, nawet lekkiej, to w zasadzie nie powinniśmy od niego wymagać zbyt wiele, bo on i tak niczego się nie nauczy. To nie jest prawda. Pamiętajmy, że potrzeba kształcenia specjalnego nie polega na tym, że nie wymagamy od naszego podopiecznego niczego, ponieważ jego potencjał intelektualny jest niższy. Nie, my będziemy nadal chcieli wymagać, natomiast musimy to wyegzekwować w taki sposób, który jest dla dziecka dostępny. Czyli kiedy dostajemy diagnozę z poradni, czytamy o właśnie o tym, jak ten potencjał intelektualny wygląda, skupiamy się na tym, co jest mocną stroną i na przykład jeżeli mocną stroną jest choćby ta pamięć, no to już wiemy, że to świetnie, bo możemy tą pamięć wykorzystać w procesie edukacji. Nie obniżajmy wymagań, ale dostosujmy metody i formę tak, żeby nasz uczeń mógł nauczyć się tego wszystkiego, czego potrzebuje. No przede wszystkim patrząc na pierwsze klasy szkoły podstawowej, tych wszystkich umiejętności szkolnych, czyli czytania, liczenia, pisania, takich podstaw, a później oczywiście kolejnych umiejętności, których uczymy się, mając już te bazowe. Nie obniżajmy tych wymagań. Wymagajmy, wspierajmy naszych uczniów tak, no żeby mogli uczy- nauczyć się jak najwięcej, żeby mogli w przyszłości także realizować swoje plany i marzenia. To na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że ten temat Was zainteresował. Jeżeli podobał Wam się ten film, no to zachęcam do polubienia, no i do subskrypcji, tak żebyśmy mogli częściej się widywać i być może będziecie mogli dowiedzieć się więcej interesujących rzeczy z zakresu psychologii.